Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o tym, że zbliżają się święta. Jeżeli dalej nie macie prezentu, możecie takowy zakupić w formie vouchera w studiu, pisząc na Instagramie bądź po prostu wpadając do studia. Umawiajcie się na dziarki. Enjoy.
Już pozew ma przygotowany pewnie. Kombinował dzisiaj jak, jak zarabiać, bo mówi plecy bolą. Nie wiadomo co z tymi dziarami.
Ile wymyślił? OnlyFans?
Albo chce kogoś pozwać, jakieś odszkodowanie grube, nie?
To nie jest Ameryka.
Oj, zobacz jak pali grupa, kurwa.
Ja nic nie mówię, wszystko co będzie powiedziane zostanie użyte przeciw wam. Ja widzę. Patrz. Cyk.
A jak przyszedłem dzisiaj do pracy, to mogę już iść do domu? Czujesz ten komfort, że ja nie muszę podpisywać listy obecności?
Że nie musisz nawet być w pracy?
Tak myślicie?
Idź, Krzychu, idź, idź.
Wiem, że tego byście chcieli, ale szeryf musi być na posterunku, kurwa. Jaką?
O szeryfie.
On nie skleił tego, nie użył tego z, z racji tego.
O szeryfie, jak ten klient do ciebie, gadaliśmy o tym kliencie, co tygrysa chciał.
Okej, ja nie skleiłem tej historii.
Dlatego mówię, że nie skleiłeś tej historii.
Ale to był ten kurwa klient niesamowity, no.
Teraz klient znalazł filmik i cię pozwał i elo.
Podejrzewam, że nie ma internetu ten gość. Zatem kurwa nie wiem, czy był trzeźwy.
No dobra, drukujemy kilka rozmiarków, jak czasowo T K T X, jeszcze osiemnaście minut, doskonale. Oblejesz mnie wrzątkiem. Byłoby szkoda, gdyby coś stało mi się w miejscu pracy. No zobacz, optycznie kurwa, gdzie? Większy. No nieprawda, jeden jest mniejszy.
O milimetr chyba. Kurwa, przesunąłeś to.
No nie, no zobacz, kurwa, patrz.
Dobra, odbijajmy ten duży.
Czekaj. Ale A teraz? Ewidentnie mniejszy, co?
Jeszcze moje pewniaczki, kurwa, obstawić.
Jakie pewniaczki?
Na jutro, na dzisiaj. Real Madryt wygra z Interem. Zaraz ci powiem co jeszcze. F C Porto wygra z Atletico, Borussia wygra z Besiktasem, Ajax ze Sportingiem i City z Lipskiem.
Aż tyle tego obstawiłeś?
Na dwa kupony! Nie no kurwa. Zobaczycie po odcinku, że będę bogatszy o jakieś sześćset złotych. Już w następnym odcinku mnie nie zobaczycie po prostu.
Wali rybą.
Pokaż!
Nie, bo on k***a zawsze nagrywa co jem. Już się wstydzę.
Najważniejsze, najważniejsze, żebyś ruszał ustami teraz, to później się coś tam podłoży. Dalej, bo kawę robię.
No wiem, piję szybko, żebyś mógł.
A kto mi zajęł kubek?
Idźcie stąd, kurwa, weź się do roboty.
No dobra, mogłem.
Bo mi pasuje do mojej tej stylówki dzisiaj.
Kto w ogóle pasuje do H W D P, nie?
No, ten. No już to nagraj, nie?
Żebyś wiedział.
Tak.
Tak, albo się kawka robi.
No już, już.
Pito.
To miał być za pięćdziesiąt złotych.
A testowaliście tą lagę?
Nie jeszcze.
No właśnie nie.
Uuu.
Czy to w ogóle działa?
Znam właśnie, wie, czy to w ogóle działa.
Myślicie? Filon przyniósł takie nam urządzenie, ale nie wiemy, czy ono działa.
Pyk, tu się potem robi tak i się wysypuje do wąsika.
A do czego, no?
Nie wiem. Ale trzeba wyjść na te Instagramy, może tam się dowiemy. O C B Official.
A wy wejście na nasze Instagramy.
Ej, ale...
To jest limitowane, to jest czwarta sztuka na dwadzieścia. Może tu jest jakiś, jakaś fajna dziewczyna.
Pewnie fioletowa. O, my mamy takiego średniego gościa. Dziwne to zdjęcie dosyć.
Zobaczymy Filona takiemu dali.
Ej, masz jeszcze to. Czekaj, czekaj.
Ty, a ty, a ty chyba byłeś w jakimś...
W programie telewizyjnym? Tak, to ja.
Yy, w jakim albo coś, bo, bo widziałam, że tam filterki węglowe ci wyleciały.
Love Island. Chcesz? Gdzie wyleciały?
Tutaj.
Same wyleciały?
Tak. Ja nic nie zrobiłam. O, Filonku, komu robisz kawę?
Tobie. Zobacz, rękę Mikołaj był u ciebie wczoraj, ale ciebie już nie było.
Ona kupiła tego Eklera wczoraj.
No kurde, zgubiłam Majkosa, wiecie?
Mogę wydzierać taki napis.
Który w tym miesiącu?
O, mam. Mogłabym, nie? Albo Franciszka, świętego Franciszka. Bo to jest patron osób, co wszystko gubią.
Osób gubiących ajkosy.
Tak.
Ale chyba obejrzę tą Dune, bo wszyscy oni kurwa piszą, że dobra.
Zajebista.
Nie ufałem tylko zakonowi, ale...
Ale to idź jeszcze, dopóki jest w kinie sobie.
Bo lepiej w kinie.
No.
Ma wersję K M za sześćset mega. Z gościem z afro z przodu.
To duże bydle.
Kurwa trochę, co?
Mhm.
No dobrze, kalki nie robię, czyli ten mniejszy.
Czyli te dwa mniejsze.
Tak, ten mniejszy, ten średni. Ten. No.
Idealnie. Ty jak, ty jak wydrukujesz to?
Super, robię kalkę. No, ten mniejszy by był za mały, nie? Wojtek, mam świetne memy, jakbyś chciał później k***a z Arcane, bo wczoraj już szukałem po skończeniu serialu. To na drugim tablecie. Co?
Tym od memów?
Nie, tym od wanny.
Co?
No ja mam tableta przy wannie i sobie siedzę i oglądam k***a rzeczy w wannie. Co w tym śmiesznego? Nie, zupełnie nie rozumiem.
Kurwa, ludzie na kiblu kiedyś czytali gazety, nie?
A ja mam w wannie tableta.
No jak mam rozumieć to, że chcesz mi pokazać memy w tablecie od wanny?
Jako przekupstwo.
Nie w wannie, k***a, zboczeńcu, nie musisz wchodzić do mojej wanny, żebym ci je pokazał.
Ach.
Znaczy wiesz.
Nie musisz, ale możesz.
Sky is limit, nie?
Mogę się najpierw pomalować?
Możesz mi zdradzić jakieś sekrety, ta kamera jest wyłączona.
Dobra.
Mhm.
Mam sekret jeden.
No dawaj.
Zadzwonił dzisiaj do mnie tata i mówi tak.
No.
Czemu nie, nie zadzwoniłaś wczoraj, nie podziękowałaś, że ci przelałem na Mikołajki coś? A ja tak, Jezu, mówię, no przepraszam, nie wiedziałam, bo nawet nie sprawdzałam. I mówię, no to dziękuję. A on mówi, no, tylko nie mów nikomu, bo tylko tobie przelałem. <laughs> A innym dzieciom nie. Swoim. Mogę napisać książkę, jak zostać córeczką tatusia.
Ta kamera była włączona, wszystko wyjdzie na jaw.
Włączona?
Włączona.
Mam nadzieję, że Oskar tego nie obejrzy.
Szkoda, jakby mu ktoś to podesłał, co?
Szkoda. Możesz wysłać Dawidowi, bo on tak tego nie obejrzy. <laughs> Naprawdę to żartowałam.
Nie żartowałam.
Co to za sarna?
Chodzę ostatnio na hiszpański i po prostu... No hiszpański, no.
No proszę. Powiedz coś po hiszpańsku.
Jeszcze trochę się podszkolę, to wam coś opowiem.
Jest wywołane.
Bo nic nie czuję. No, przy Marcinie tak jest często.
Lepiej to niż metoda tego Wojtka na Kozbiego. Pij, pij, ja piję bezalkoholowe.
Przy Wojtku trzeba teraz uważać.
Nie.
Powiedział Wojtek. Możesz się rzuć swobodnie.
E, w sumie możesz tego serca w ogóle nie robić?
Mogę wywalić.
Bo się tak się zastanawiałam, czy dobrze by to wyglądało, gdyby jakby nie było tego, że nosa i ust, czy lepiej to zostawić?
Może nie być, wtedy będzie bardziej symboliczne.
No i co, co ty uważasz?
Ja uważam, że tak będzie bardziej symbolicznie. Nie będzie tak stricte tak jak jest na plakacie, tylko będzie troszeczkę bardziej może nawiązanie do jej cech charakterystycznych, czyli do tych okularów i do tych blond włosów, nie?
mm. Mm-hmm,
Nie będziemy się rozpraszać tutaj mimiką w żaden sposób, A dwa, że ta mimika tak czy inaczej będzie bardzo mała.
okay. Dobra, to nie będzie.
no Także myślę, że może faktycznie lepiej zrobić tak, będzie wygrabniej to wyglądało.
Dobra, super.
Git?
Dobra.
Idę to jeszcze e, dopracować.
Boję się, że mi to nie wyjdzie, jak będziesz tak mytan.
Cicho będzie przez cały dzień?
Mhm.
O kur... Mogę napisać do słuchawki, że...
Mogę ci dać moje. Teraz wyobraźmy sobie, jak wyciągam takie kurwa, wiesz, żółte kurwa, syny. Z włosem zakręconym, wiesz. Mogę cię zabawić jakąś super historią.
Zostawmy, zostawmy to na koniec dnia.
Dobrze.
Z czym generalnie tutaj będzie się wyróżniać głównie e, kabaretka jakby, a cała reszta będzie cieniowana. E, zrobię tych cieni takich dosyć prostych, głównie po to, żeby po prostu pokazać, co się mm, gdzie zagina i tak dalej. Tak to widzę. Teraz tak, to czarne, to czarne, środeczek czarny, kółeczko zostawimy puste. Albo zobaczymy, może zrobimy w negatywie, że po prostu będzie pusty środeczek. To jeszcze do ustalenia. Czcionkę wrzuciłem moją, taką odręczną jakby.
Mega mi się podoba. Serio.
Wszystko siedzi.
Naprawdę super jest. Nie mogę się doczekać.
Dobra. Drukujemy, przymierzamy?
Tak.
Dobra.
No robisz śmieszną minę.
Siemaneczko. Le, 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 le.
Lala.
Le, le.
Może to nie pomóc długoterminowo.
Może.
Na pewno nie relacji sarny.
Może być ciężko. Chyba że tak rozpłaszczysz się.
Chyba, że, chyba, że zrobisz to nago.
Nago, właśnie, podobno nagie ciała bardziej się używa.
Dobra, Sarna, wpyraj mi to.
Mandarynkę zjemy?
Dziara Zakona e, grzeli.
Santa, santa. Zjem mandarynkę sobie. Co mi zaglądasz między nogi?
Tak.
Zrobiłabym ci jakiś kolczyk w uchu.
Fajnie, co?
Możesz tutaj. Dobra.
I play the cut with my homies, dressed in all black and we cozy. Can't say you love, you gotta show me. I ain't with my guys, then I'm dolly. Ain't no vibe like this, they don't rock like this, and you know we don't miss. Swish. They don't catch my drift, tell them mind they biz or catch my bitch. Ain't no vibe like this, they don't rock like this, and you know we don't miss. Swish. They don't catch my drift, tell them mind they biz or catch my.
Wiesz, tak patrzysz na mnie tym obiektywem i się zastanawiam, co mam teraz kurwa zrobić.
No. To coś śmiesznego.
No nie, czemu kurwa musi być zawsze śmiesznie?
Nie no, może być poważnie.
Okej.
Możesz powiedzieć, co ci leży na sercu.
Nic.
Co ci w świecie przeszkadza.
No Wojtek, wiesz, że jak miał szczerze odpowiedzieć, to się nie nadaje kurwa na kanał. Raczej by nas zablokowali.
Catch my bitch. I'm in the cut with my homies, I'm in the cut with my homies. Show no love to the police, show no love to the phonies. No love, no love. She wanna come to my homies, she wanna ride like a pony. Better pay up if you owe me, don't
Przyszedł z jakąś fajną dziewczyną?
A napisałeś do mnie?
Będziesz jadła tu piccolo?
Stefan ma na imię.
Będziesz to jadła?
Tak, ale odpoczywam.
Okay.
A chcesz ten? Chcesz podnieść jeszcze?
Planujesz randkę na Sylwestra?
To nie jest randka.
A co to jest?
Spotkanie.
Przebierz się za zgredka.
Dawaj za Hermionę.
Wiecie, taka sexy. No nie wiem, czy pytać się, czy chce ze mną na Sylwestra oglądać te wszystkie części Harry'ego Pottera, czy nie.
Moim zdaniem tak.
Ale zakładamy, co odpisze? Zaku- załóżmy, co odpisze. Mi się wydaje, że, że jest powie, że okej.
Ja obstałem, że napiszę tak.
O tak.
Czyli Wojtek miał rację.
Tak, tak, tak. I co? Widzisz? Jednak fotografowie myślą tak samo.
A co robicie?
Do gościa.
To jest żółw?
Żółw. Planowałem, że to jest laleczka voodoo, ale może być żółw teraz.
No, wygląda jak żółw, tylko z odwrotnej strony tej brzusznej.
Ej, rzeczywiście!
Super. Super.
Żółwik. Ja miałam żółwie, także ja już mówię.
Fajny masz
Są gofry?
Gofry. Gofrowy żółw. Chciałem porobić więcej, wiesz, tych k***a pęknięć i tych, tych szwów.
Fajny żółwik, przestań.
Tak jak Ciasiowi zrobiłem doktora Plagi i wszyscy mówią, a to tukan? <laughs> Mówi tuk i tukan Plagi jakby. No co ono ma żółwia, no? Nie wiem, co on ci powiem. No przecież jak k***a. Wata z niego wychodzi, Franklina, szwy ma. Szkalują mnie.
Ale dobre. To jest moja ulubiona część z każdego odcinka.
Twoja?
No, i ludzi też.
No nie, ale to jest dalej, dalej nie mogę przełożyć przez kciuk. Przełożyłem, a teraz utknęło, kurwa.
To co, wielki test gumy?
Dawaj.
Ale kurwa, huge, patrz to.
Bałabym się,
Co to za morela? Za słodkie. Pycha.
Jak są te k***a zdjęcia romantycznych par, co tak czułkami, co ona widzi? Kombucha.
Twoja herbata?
Tak, kombuchę tak robimy. Chcesz piankę?
No.
Otworzyć ci?
Tak.
Tak?
No.
Na pewno? A zjesz? Czy kurwa na potrzeby publiki jak zwykle? To chodź.
Dobra.
Dobra?
No.
Nie.
Ach, takie.
Niech trochę stwardnieją.
No.
Taka skorupka jakby wokół nich była.
Don't come around like you know me. I so icy. Mans them moving too shaky, acting sus for no reason. Uh, still do the dash like Stacy with a city girl. It's that season. Uh, she wanna ride this all-wheel drive. You don't gotta put no key in. Uh, we on the rise like emoji eyes. You know that they be preying. Uh, stashing the guap, setting up shop. I got a plan. Is you ready or not? Puffing this plant, rising my stock, forcing my hand. They moving wide. Don't gotta scam, don't gotta hop. I turn styles, screw it and chop. Shout out big bro, he call me Ock. Keeping it safe, we got it on lock. This is a whole mood like O two. I told Miss.
No, zaczynamy. Ale co kurwa lamusy? Hasło na klaskanie? A jak jeszcze kojarzysz takie stare gry, które...
Różowa Pantera.
Ja bardzo lubiłem za czasów moich nastoletnich te Baldur's Gate, Fallouty.
Fallouta też, no. Ale to grałeś w tę jedynkę, dwójkę też jeszcze jak zanim...
Fallout był zajebisty. No, o nich mówię.
A, to też właśnie.
Pierwsza była dwójka, co grałem, to tam wiesz, z wypiekami na twarzy w gimnazjum gadaliśmy o tym, że ty, a da się tam kurwa zostać ojcem, albo a wiesz, że jak odpowiednio raz pójdziesz do burdelu, to dostajesz perk, e, kurwiasz, coś takiego było.
No.
Albo jak puszczałeś się z kolei, to miałeś żigolak później, tam było za kapsle. Fajna gra.
To, to by wiele tłumaczyło.
Że co? Że mi się podobała?
No.
No, bo zajebiste było. I tam były zdarzenia losowe na przykład. No nie wiem, nie będę wam mówił, jak nie chcę wam spoilerować. <laughs> Jeszcze mieli kurwa zagrać.
Shout out big bro, he call me Ock, keeping it safe, we got it on lock. This is a whole mood like O two. I told Missy to work it. She got that soul food, I'm so full, she get busy for certain. This is a whole mood like O two. I told Missy to work it. She got that soul food, I'm so full.
Wągry, a nie pingi.
Wow. O kurwa.
O kurwa.
O wow.
Dobra, to wam wysłał. O Boże, bo się teraz będą ze mnie śmiać, że się z nietoperza śmiałam, tak?
Ale prawdziwy jest. On pewnie z tej samej hodowli. No wiem, że ci bawi stary, nie
To nie może być fotomontaż, to jest film przecież.
Jeju, ale tak szczerze, skończycie kiedyś temat tego nietoperza?
A macie jeszcze zdjęcie tego nietoperza?
Nie?
Może oliwki chcesz? Zobacz, takie.
No, fajny pies.
Bo internet mnie k***a porywa.
Ale jesz, pokaż jak ja
Bików, nie? Ty, chodź ci zrobimy napis, nie mam pomysłu na tatuaż.
Robimy te sznurki wokół tego maski?
Możemy zrobić. A co, tu nic nie robimy finalnie?
Tak. Nie wiem, k***a, już jestem zmieszany.
A ja myślałem, żeby zrobić je w takim negatywie troszkę. A gdzie te sznurki chcesz? Tu?
No jeden chyba... Nie wiem, czy tam k***a jest jeszcze miejsce za...
No nie, no nie za bardzo właśnie.
Przez... przez...
Widzieliśmy się, bo ja pamiętam, że on robił ten...
Patrz.
Ja, ja, ja wszedłem.
Gdzie je chcesz? Mogę zrobić, no ale one jakby kurwa...
Tu miały być k***a sznurki, szubienica i żółw. A wyszedł sam żółw.
To nie żółw! Pa, pa, pa. No tu mamy impas. To co, kawkę? To co, może ten ołówek, bo jest gotowy.
Jaki ołówek?
Mamy, o, może ty będziesz chciał ołówek, dwa B mam, to fajny w ogóle.
Zajebiste. Ale nie, podziękuję.
Mm, tacy jesteście, kur... Macie te zdjęcie tego nietoperza?
Ale jedyne co znalazłem na razie to jest to, poznajesz?
Na jakieś wysłał mi emotkę kieliszków.
To on?
To jest to, co ja mam na stopie, nie?
Tak?
Ten rekin?
On wygląda trochę jak joint.
No bo to miało właśnie taki przekaz mieć, kurwa.
No super ten ołówek, kurwa. Mi się podoba. Odwrócona psychologia. Nie, nie rób tego ołówka, na pewno ci nie będzie podobał. Nie, co ty. Mm, no przestań, bez sensu. Albo jeszcze w drugi sposób, ale mi się podoba ten ołówek. Kurde, nie zrobię ci go, bo mega się nim zajarałem.
Zrób se sam.
No to ja myślę, mogę na swoim stanowisku szaty zrobić sobie ten ołówek? Wow, ale super. Filon, pomożesz mi odbić kalkę? Ja sam go wydzieram. Super jest, co? Dobra, a jak dodam mu płomienie, to wtedy będziesz bardziej zainteresowany.
Od razu lepiej.
A może płomienie takie? Tribala.
Jeszcze takim kolorem.
Takiego preparatu.
O jedno pomasowanie za długo? O, dobra będzie ta zupka. Mmm. Mmm.
Ay, ain't no vibe like this, they don't rock like this, and you know we don't miss. Swish. They don't catch my drift, tell them mind they biz, or catch my bitch. Uh-huh. Ain't no vibe like this, they don't rock like this, and you know we don't miss. Swish. They don't catch my drift, tell them mind they biz, or catch my bitch. I'm in the cut with my homies, I'm in the cut with my homies. Show no love to the police, show no love to the phonies. No love, no love. She wanna come to my homies, she wanna ride like a pony. Better pay up if you owe me, don't come around like you know me.
Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. W opisie masz... Masze, masz.
Masze, masze.
W opisie macie nasze Instagramy. Klikajcie łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał, piszcie jakieś fajne komentarze i... Koniec już.